Naboje, które się zlewają z tłem, teksturami. Którąś trzeba przesunąć, jestem tego pewna. Czekajcie tam. Aha. Dobra, teraz w tę stronę, żeby się nie zablokować. O, kolejna skrzynka. A do przodu też nie idzie, kurczę. Czekajcie, no. <laughs> Żebyśmy się tu nie zablokowali z tymi skrzynkami. Czuję, że się zablokuje jednak. <laughs> No to mamy problem. Chyba, że się tam, nie wiem, dało się tam w bok? Jeszcze? O, da się. Dobra. <laughs> Zapomniałam, że tu jest jeszcze przejście, które można wcisnąć. Jej, dźwignia. Skąd ja wiedziałam, że tam będzie dźwignia? O! To ustrojstwo się usunęło. To będziemy mogli tam pójść. Tylko gdzie to było? <laughs> No. To było gdzieś za wodospadem. Czy nie za wodospadem? Nie. Chyba tu. Nie wiem. <laughs> Ja, tu to było. Żeby mnie tylko jakieś szczury nie zjadły tutaj. O, proszę, mamy kolejne skrzynki. Pchaj, Lara, pchaj.
Okej. Tu mamy jakieś wejście do góry. A tu na dole. Ups, to mi się źle kojarzy. Okej, tu mamy jedną tą bateryjkę. Dobra, jak to się nazywa? Fuse. Fuse. Okej. Nie, bo mi się kojarzy, że tutaj byli jacyś przeciwnicy i po prostu... Dobra, jeszcze jeden <laughs> zapis.
Ain't nothing personal.
Wiedziałam! Nie dość, że przeciwnicy, to jeszcze do lawy musiałam wlecieć. Tu gdzieś jest.
Ain't nothing personal.
Właśnie, nic osobistego. No i oczywiście nas zabiją, bo nie mamy broni. Nie wiem, my chyba musimy się cofnąć jednak. Wątpię, żebyśmy tutaj coś zdziałali bez broni, tylko marnując apteczki. O, ale już jedno mamy. O, jakaś dźwignia. Okej, to jest, zdaje się, w miejscu z tym drugim fuse. Tym takim, gdzie Lara musiała się schylić. Znaczy, no, teoretycznie, bo nie może się schylić i zabrać. Gdzie to zaś było? O Jesus, tu się będę gubić. Moment, jak ja wlazłam tam na górę? Do tego wodospadu. Stamtąd musiałam. Bo to zdaje się było gdzieś tam. Ej, nie. <laughs> O Boże. Mówiłam, że się będę gubić. Dobra, tu na pewno nie. Tak w takim razie z pod wodospadu musiałam się dostać.
To było w tak. A, dobra. No dobrze, Laro, wiemy to już. <laughs> Tak, teraz gdzie to było? Gdzieś tu. I chyba tu. Dużo biegania, dużo biegania. Bo o, dobra, tu jesteś. Okej. I to nas doprowadzi do dźwigni. <laughs> Jak żeby inaczej. No, Laro, ja cię proszę grzecznie. No, dziękuję. Tylko że ta dźwignia niewiele mi pokazała. Aha, okej. Przesunęła nam taśmę. I proszę bardzo, mamy drugi fuse. Teraz jeszcze trzeci. Tylko że trzeci to ja już w ogóle nie mam pojęcia, gdzie jest. Chyba że za tą bramką, która sama się otwierała. Zapewne tak. Gdzie ona była zaś? Tu. Dobra, ale tu to już na pewno czuję, że będzie jakaś czasówka. To jest niemożliwe. O. Bramki same z siebie się nie otwierają. Dobra, niech będzie tu. Wow, wow! To jakieś kule latają. Dziwne. <laughs> Okej. Tu można wejść? Jest tu coś? Oprócz spadających kul? Dobra. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje.
Czekajcie, bo mnie się wydaje, że ja musiałabym zdążyć przed tą kulą, żeby się tu dostać. Bo widzicie, tu jest przejście, ale teraz nie mam szans w ogóle się dostać do niego. Chociaż nie. Albo i tak, albo i nie. Da się? Laro, wysil się trochę. <laughs> Nie, dobra. To by było oszustwo chyba. Gdyby mi się udało. O, a co tu jest? Tu chyba jest powrót po prostu. Żeby móc zacząć jeszcze raz. A, dobra, jeszcze raz. Jednak ja będę się cofać save'ami, bo tak jest szybciej. <laughs> Ojej. Kurczę, ja nie wiem za bardzo, jak to tu działa. No tak tego nie przeskoczę. O! <laughs> Ale było blisko. Było blisko. Tylko tu Lara musi... O, jakoś tak szybciej zadziałać. No. Powiedziałam szybciej, a nie wolniej. Dobra, trochę tu spędzimy czasu. O, no! Ty kobieto dziwna, głupia, no. Byłaś tak blisko. Jesus, ona się zacięła na jakimś głupim kamieniu. Jesus. No tak. Teraz to na pewno zdążę. Jest! Uff. Udało się. I trzeci. Uff, proszę Państwa, trzeci.
Dobrze mówię, tak. Jest. <laughs> Sejwik. I lecimy dalej. Wow! Okej. <laughs> Jeszcze mnie chcieli postraszyć jakąś kulą. No. Nieładnie z ich strony. Gdzie jesteśmy teraz? Aha, tu. No nie, tędy się zaś nie da wejść. Och, super. Musimy zejść jakoś normalnie. To znaczy wrócić, zejść. <laughs> No i gites. Teraz musimy się wrócić do miejsca z tym, nie wiem, bunkrem. <laughs> Co to jest? Tak. Jedno, o. <laughs> Się chwieje. Właśnie, się zastanawiam. Nie, bo w Anniversary było to tak jeszcze ciekawie rozwiązane, że przełączało się i